Witajcie kolejnego dnia. My właśnie jesteśmy w drodze na plażę. Tym razem mamy hotel bez bezpośredniego dostępu do plaży, ale powiem Wam, że odległość jest podobna do tej plaży, którą mieliśmy w Grecji. Także naprawdę jest nieźle. Jest bardzo wcześnie rano, bo jeszcze nie ma 9:00, a jest ogromny skwar. Upał, że hej, także korzystamy z takich właśnie godzin przedpołudniowych, żeby być na słoneczku w wodzie. Tak naprawdę na plażę idziemy po raz pierwszy, do tej pory spędzaliśmy czas na hotelowym basenie, ale dzisiaj nasi współtowarzysze podróży postanowili wybrać się na wycieczkę, a my właśnie na plażę. Pójdziemy sobie na jakiegoś, no pewnie mężu drina, my na jakiegoś loda, prawda Leon? Pójdziemy na deserek lodowy? Generalnie musimy też przyznać, że Cypr w lipcu z dziećmi to taki średni pomysł, bo jest naprawdę gorąco. Wydaje mi się, że jakbyśmy byli tutaj w czerwcu albo we wrześniu, na pewno byłaby pogoda dla dzieci bardziej sprzyjająca. Prawda? Ale tutaj już troszeczkę powiewa, jest całkiem miło. Wow. No ale jak już jesteśmy, to po prostu trzeba pamiętać o prawidłowej ochronie, czyli nie wystawiamy dzieci na takie zupełne pełne słońce w ciągu dnia, smarujemy. Co 2 godziny zastanawiamy się, czy to nie za rzadko kremem z filtrem SP50. Czapki na głowę, nawodnienie. Feluś jest ciągle na cycu. Leon pije wodę, je lody, także dbamy o nasze maluszki jak najlepiej w tym upale. Prawda? Tak, byłeś tu wczoraj, tylko spałeś. Czy jeszcze tu nie spałeś? Wczoraj nam się tak tutaj spodobało, że dzisiaj wróciliśmy z dziećmi znowu, tylko dzisiaj na lody. Tutaj jest lód Leosia, a tu mój i taty na pół i zaraz przyjdzie jeszcze pizza, także family time. Smakowite? Zamówiliśmy jeszcze pizzę, jesteśmy takie łasuchy, że nim się obejrzeliśmy, pół zniknęła. Nie, ponad pół.
Ale bardzo dobra sera.
Dobra? Chrupiąca bardzo. Bardzo dużo sera właśnie.
Dajemy temu okejkę.
Tak jak Wam wielokrotnie mówiliśmy, my poza zwiedzaniem takim standardowym lubimy także poznawać kulturę i kraj poprzez kuchnię, także dzisiaj wybraliśmy się do lokalnej restauracji z właśnie kuchnią lokalną. Będziemy próbować talerz cypryjski dla dwojga. Rafał wziął jeszcze kebaba. Wziął jeszcze kebaba. Makaronik standardowo dla Leosia. Zaraz Wam pokażę, jak tu jest przepięknie.
Lokalne winko. I przepyszne lokalne winko.
Ale już się skończyło.
Smakuje prawie jak takie robione przez dziadków w domu, tylko te nasze były jakieś takie bardziej cierpkie. A tu jest pyszne, słodziutkie.
Wow, nie wiem, od czego zacząć. <laughs>
Ale się dawno nie widzieliśmy, co? A co ty masz dobrego?
No.
Makaron.
Czy to jest dzisiejsza nasza limuzyna?
Tak.
Nie wiem, czy jestem pewna, czy chcę w to wsiadać. Mężu, porywasz mnie na randkę?
Tak.
Zapnę wam tu z tyłu drzwi, żeby wam nie wiało.
Bardzo fajnie! Można sobie pogadać? Tak.
O, to tak jest właśnie, bo ja to tak wszystko.
O! Nie, nie! Rafał! Błagam! Rafał, nie! Zaparkuj.
Ale to chcesz, żeby wsiadać, bo tak.
Tak! No, misiu, po to przyjechaliśmy. Dla ciebie atrakcją jest kłata, dla mnie zdjęcie tam na dole. Nasza dzisiejsza fura. To mój dzisiejszy kierowca. Przyjechaliśmy teraz czym? Bagim? Bagim na jaskinię, ale żeby cokolwiek fajnego zobaczyć, to trzeba zejść na dół, ale mój małżonek stwierdził, że nie będziemy stać w kolejce, żeby zejść na dół, bo dla niego atrakcją było przejechanie się bagim.
Tak. Ja trzeci raz w życiu i tak samo mi się podoba.
Zostały... <laughs> Ale ja przyjechałam tu dla jaskini.
Chociaż tutaj jedziemy, tutaj to jest mała atrakcja, bo jedziemy normalnymi drogami. A tak jak w Dubaju czy w tym, na przykład Zielonego Przylądka, no to jeździliśmy po pustyni, jak wiecie, można było poszaleć.
Rozumiecie? A ja tu przyjechałam dla jaskini, a nie żeby się przejechać.
Stój tam.
No, ale o, tak.
No przecież chcesz, to zejdź.
No sama to wiesz, że nie zejdę. Się boję. Ja tu spadnę, się utopię.
Co to? Się boisz tym bagiem jechać, to dopiero do tej jaskini zejść.
No właśnie. No.
Ale jest bardzo ładnie. No i mamy czas dla siebie. Jak zauważyliście, jesteśmy bez dzieci, albo nie zauważyliście. Pierwszy <laughs> raz zostawiłam Felusia. Tak, no nie no, swoją mamą zostaje. Ale tak, no to został praktycznie pierwszy raz. A dzisiaj ma taki dzień nieuczliwy, także mam nadzieję, że tam wszystko jest ok i dają radę. A my jedziemy dalej. Wam teraz, jak to tutaj działa. Poczekaj, zanim odpalisz, bo to jest bardzo głośne. I teraz tak, zapinamy się jednym pasem tutaj. Poczekaj. Tutaj mam takie drzwi z siatki. One zapinają się jak pasy. Zapinam. I teraz już bez dźwięku, ale pokażę wam, jak tu Rafał odpala, co tu robi. Jestem ukontentowana. Możemy wracać? Ja chcę do Starbucksa. Powiedziałeś sam, że nie napiszą do nas, jak Felek będzie płakał.
No, ale ty chciałaś jechać.
Ale już nie chcę, chcę wracać.
Tam podejdziemy kawałek, to już jest normalna.
Nie chcę! Jak było, panie kierowca? Fajnie? Ale było nieźle. Strasznie było tam na tych chockach, klockach, ale do przeżycia. Buziaczek na trochę. Wracamy do dzieci. A otwarte jest. Dzień dobry, cześć! Tęskniłeś?
Dziękujemy. Ile wam się należy?
Dziękujemy bardzo.
Chciałam tylko coś zgłosić.
No.
Ale ja też dzisiaj spiekłam plecy i plecy też smarowałam tylko raz. Buziak dla mamy? Dasz mi buziaczka?
Nie, trzy TikToki ci wysłałem.
Co to za dinozaur? My dzisiejszy dzień spędzamy na plażowaniu.
Nie, jestem Antem.
Dzisiaj Rafał... Kim jesteś?
Antem.
Antem?
Antem.
Kto to Ant?
No, jestem Antem.
Ancymonem chyba.
Antem.
Dzisiejszy dzień spędzamy nad wodą, bo Rafał z naszymi współtowarzyszami będą korzystać z water sportsów. To jest w ogóle atrakcja nie dla mnie, ale oni, mam nadzieję, że będą się dobrze bawić. Ja być może się skuszę na tak zwane family boat, no ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. To, na co się teraz skusiłam, jest to książka Mroza Widmo Brockenu. Jest to dalsza część przygód, połączenie Chyłki i komisarza Forsta. Ja przyznam, że Forsta nie czytałam, ale jestem wielką fanką Chyłki, także z przyjemnością zobaczę, co tam dalej słychać.
Tak?
Tak, zaraz pójdziemy.
Dlaczego?
Bo teraz czekamy na kogo czekamy? Powiedz.
Oni daleko.
No daleko są, a na kogo czekamy?
No, a pojadzie tata on?
Na tatę, na Monię, na Maję, na Kubę i na Julę. Bo co oni robią teraz? Pływają?
Nie?
Tak, na Monię też. Pływają? Tam, słuchajcie, bawią się. Ja siedzę z dzieciakami, ale powiem wam, że takie wodne sporty to w ogóle nie moja bajka, także w ogóle nie żałuję.
<laughs>
Rafał, no i jak było?
Jakieś pojebane to było.
Odmawiasz komentarza. Kuba, chciałbyś coś powiedzieć na temat...
Powiedziałbym coś, ale nie będę go obrażał.
A jak to się nazywa?
Slider.
Slider. No ale było spoko, czy nie? Tamten punkt to są dziewczyny, leżą jak trzy szprotki na takim materacu i pan je próbuje zrzucić, a one walczą. Kuba z Majką zaliczyli już drugą wywrotkę i chyba Majka jest na motorówce, a Kuba sam teraz będzie walczył. Zobaczymy.
Do 3 razy sztuka. Takie oto jesteśmy przepiękne. Postanowiłyśmy zrobić to w końcu i mamy babski wieczór z maseczkami. Tadam. Maja, jak się czujesz? Jak twoja gorączka?
Boli.
Jak twoje udo?
Tu się czuję dobrze. Moja łydka na dole jest źle.
Masz źle
Łydka.
Parzy.
tą nos, sobie zrób nos.
Parzy. Normalnie parzy mnie. Czuję, że mam gorącą łydkę.
Majka spadła do wody. Monia, a ty jak? Jak twoje plecy?
Ja super.
Monia jest w końcu moją mamą.
Jutro idę znowu. Nie poszłam na nurkowanie, bo się bałam.
Tak się wystraszyłam, że zakładam.
Boli wszystko.
Chcesz o tym opowiedzieć?
Tak, było tak, że poszliśmy na nurkowanie. Boże, wszystko mnie boli.
Fajnie było? Monia, fajnie było?
Na nurkowaniu było super. Z tym, że ja się bałam i nie poszłam. <laughs> Ja miałam bardzo drogi snorkeling, tak?
Tak, snorkeling.
Miałam drogi snorkeling. Wyglądasz tak samo.
Wyglądasz jak taki jeden potwór z jakiegoś horroru.
Typie, ty
Ty wyglądasz tak
No wiem,
wyglądasz tak samo.
samo.
ale ja siebie nie widzę. To są moje tak.
Opowiesz o swoim wypadku?
Było tak, że byliśmy na water sportsach rano.
Tak, to wszystko mamy nagrane.
A, to poszliśmy drugi raz. To też macie nagrane?
Tak, no te drugie właściwie mamy nagrane, z tych pierwszych to niewiele, tyle co z telefonu.
A, no dobrze. No to było tak, że na tym pierwszym, na pierwszej atrakcji z drugiej tury
Rafał krzyczał.
To zaraz, oddam ci głos.
Rafał bardzo kulturalnie krzyczał U. Zgubił C, H i J. U, U, U. Potem było Kuba, nie śmiej się, że to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, Kuba. No i kupiliśmy zawczasu za dużo tych. Co to było?
Nie, po prostu Rafał się wycofał, to nie było, że za dużo, bo to dla każdego było po jednym.
Ale nie no, kupiliśmy za dużo, tak, ale Rafał był wliczony w to, więc ktoś musiał pojechać za Rafała.
No więc nie było kupione za dużo, tylko Rafał się wycofał.
Zgadnijcie co? Tak. No, zawczasu. No i ja poszłam za Rafała. No a że ten pan na tej łódce po pierwsze stwierdził, że dopóki ja nie spadnę, to on będzie na kurwie... Przepraszam. Dociskał gaz.
Nie mówił tak.
No nie, ja powiedziałam, że stwierdził, że będzie, według mnie, on miał zadanie mnie wywalić. A jeszcze Monika wyszła z nim i mu tam szeptała Maju, maj do ucha.
To tam była randka.
Ja byłam na randce z panem od łódki,
Zmieniamy temat.
który wolałby, żeby ktoś inna płeć była z nim na łódce, ale nieważne. W każdym razie, na pewno tak było.
To jest niemiłe. Nie możesz tego dodać.
W każdym razie ja szłam robić zdjęcie Mai Kubie, a on, jak masz na imię? Monika. On mówi, to chodź. My na łódkę, zajebiście, siadam i mówię,
To nie dość, że
szybko, panie motorowy, bo oni są pływakami, oni byli w reprezentacji Polski. On ha, ha, ha.
Tadam.
ja nie byłam.
<laughs> On ha, ha, ha. Mówię, naprawdę, oni potrafią pływać, poradzą sobie. Faster, faster, faster. No i tak było.
No i było faster. No i Maja, co się stało?
Ludzie.
Kuba spadł pierwszy, ja za drugim razem.
Było tak. A jak spadł Kuba, to Maja tańczyła taniec zwycięstwa, a lecieli tak.
A tu była woda.
Niestety tego nagranego nie mamy, ale wszystko potwierdzam, wszystko widziałam.
Nie ma tego nagranego, ale Marta jutro nagra, jak ja chodzę. Nie chodzę, turlam się.
<laughs> A jak oni spadli, to spadli tak, że pan motorowerowy musiał przekręcać ten pierdolnik kanapę, no.
Przekręcić kanapę. No, no, no.
Tak było.
Tak.
Potwierdzam, wszystko potwierdzam, też tam byłam.
Jak on sobie z tym poradzi?
Jak będziecie na Cyprze i będziecie tu, to tam jest mój poster.
Wie, co on robi? To pan rowerowy.
Mój plakat podobno tam będzie wisiał. Bo mi uścisnął dłoń prezesa, że jestem najstrongniejszą.
<laughs> Najstrongniejszą.
Ej, a kto ma od nich ten?
A, no i po tych rowerkach co?
Tak było. Nie wiem.
To są moje pastylki do ssania. Altazet.
Jak te rowerki się nazywały?
Całe szczęście dostałaś instrukcję obsługi, żeby nie.
Tak, bo ja bym to ciućkała. Rafał powiedział, że to trzeba zamoczyć tą. Rozpuścić, zamoczyć chusteczkę.
Dokładnie tak jest.
Dziękujemy Rafałowi.
Chciałam zapytać, jak się nazywały te motorki?
Jezu, ty dostałeś karteczkę z kodem QR.
Mamy gdzieś te karteczki. Ale nie wiem
Włożyłam
Ja ci
gdzie.
do wózka Leona.
znajdę ci na mapie.
Poszukamy.
Super było. Jutro idę znowu na kanapę i bączka.
Boże, a ja nie mam w sobie cywilnej odwagi.
Ej, ej,
Na kanapę mogłabyś na nie iść.
Nie, co ty.
czy musimy dać Kubie...
Nie umrzesz od razu.
Czy musimy?
Witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj jesteśmy w nietypowych okolicznościach. Jesteśmy właśnie w taksówce. Maju, czy opowiesz nam, dlaczego jesteśmy w taksówce? Na tobie się skończył wczorajszy odcinek, czy tam wczorajszy wątek, więc może chciałabyś opowiedzieć?
O Jezus Maria, stała się tragedia. Mała podpowiedź.
W nocy, słuchajcie, okazało się, że to wcale nie były żarty. Maja naprawdę doznała kontuzji.
Tak, gwiazdy.
Tak, bo Maja wczoraj była u nas byłyśmy na wieczorze piękności, to wszystko było nagrane. Się śmiałyśmy z tego, rozumiesz? A okazało się, że to nic do śmiechu.
Gdzie jedziemy, mama?
Teraz, kochanie, jedziemy z Mają do lekarza, żeby zobaczył jej nóżkę. Także dzisiaj mieliśmy płynąć statkiem, ale w końcu nie płyniemy.
Wiesz, co jest najgorsze? Nie pamiętam nawet, gdzie to jest, bo ta jebana karetka nie miała okna.
My też zrezygnowaliśmy, zostajemy razem z Kubą i z Mają. Jedziemy teraz do Protaras, zobaczymy trochę, co tam jest. Zostawiliśmy już Maję z Kubą u lekarza, sami przyszliśmy na spacer. Byliśmy przed chwilą w McDonaldzie, ale niestety nie ma nic innego, nie było nic ciekawego, więc zrezygnowałam, bo raz, że nie jestem taka bardzo głodna, dwa, chyba jednak nie do końca miałam ochotę na McDonalda. Natomiast chętnie napiłabym się kawy, bo noc była turbo ciężka i praktycznie nieprzespana. I może przekąsiłabym coś, ale jednak nie McDonalda. Także teraz zobaczymy, może akurat z jedzeniem wstrzymamy się na spotkanie z naszymi współtowarzyszami. Dojrzałam takie flakoniki z solą do kąpieli, wezmę dla siebie i podzielę się z mamą Zosią, czyli z moją teściową. Może mamie też dam? Zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy mama takie sole nie wiadomo jakie będzie chciała używać. No zobaczymy.
Co patrzysz? Dla mamy?
No ładnie.
A co to jest?
Był sąsiadów, zobacz.
W Grecji nie mieliśmy za dużo upominków, to będziemy nadrabiać teraz. O, widzicie, ta sól chyba tutaj jest popularna, wszędzie ją widzę. Mydełka, tutaj wszędzie są popularne te mydełka, ja bardzo lubię te oliwkowe. Tu jest cytrynowe, a tu lawendowe. Tu mamy jeszcze z mlekiem z osiołka. No słuchajcie, jest w czym wybierać, jeśli lubicie takie rzeczy.
Jednak jestem drama queen tam.
Jednak drama. Ale jest okej? Będziesz żyła?
Boli.
A jak jutro w samolocie
Robi nam zdjęcie.
Mięsień boli.
damy radę?
Robi nam zdjęcie.
Damy radę.
My jesteśmy słynni na Instagramie cypryjskim.
Jak chcę im w komentarzu można na Instagramie dodawać zdjęcia, to im dodam.
Poczekaj. Pokaż. Faktycznie, jesteście tam. Ja wzięłam sobie cypryjski specjał z halloumi, bekonem, warzywkami. Zaraz dolejemy tutaj keczupu.
Składanej. Trzech.
Hej!
Limuzynka super.
Γι' αυτό και κάτι σαν πειράζει που ήρθες μέρα.